To jest ludzka komórka i mimo to, że ludzkie komórki mogą się różnić od siebie budową, to wszystkie posiadają w sobie D N A. No i patrząc na jądro komórki, to zobaczymy, że zawiera ono dwadzieścia dwa autosomalne chromosomy plus jeden seks chromosom. W przypadku mężczyzny X Y, a kobiety dwa razy X, czyli w sumie mamy dwadzieścia cztery wyróżniające się chromosomy.
A Jezus im odpowiedział: nie czytaliście, że ten, który stworzył ich na początku, uczynił ich mężczyzną i kobietą?
Dlaczego Jezus użył zwrotu ten, który stworzył ich? Bo przecież nie mógł powiedzieć Ojciec, który ich stworzył.
Przez Słowo wszystko powstało, a bez Niego ani jedno nie powstało, co jest.
A słowem tym jest Jezus.